W czwartym kwartale zeszłego roku na, na rynkach wtórnych w wielu dużych miastach w Polsce ceny nieruchomości lekko się obniżyły. E, natomiast pamiętajmy, że to była mała zmiana, która nastąpiła po wielu kwartałach nieprzerwanych wzrostów. Co więcej, czwarty kwartał zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące dwudziestego, e, to był okres e, bardzo intensywnych restrykcji przeciwepidemicznych, kiedy generalnie liczba transakcji mogła być mniejsza. Więc ja bym nie wysuwał jakichś daleko idących wniosków. Natomiast rzeczywiście sam fakt, że te ceny lekko się obniżyły, jest intrygujący. Wydaje mi się, że mogło to po prostu wynikać z faktu, że w końcu na ceny przełożyła się większa niepewność. Kiedy wybuchła epidemia na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku, to powszechne prognozy były takie, że ceny nieruchomości albo spadną, albo się ustabilizują po wielu latach wzrostu. Tymczasem one przez wiosnę, lato i jesień rosły. I to była pewna niespodzianka. No ale w końcu późną jesienią i zimą te ceny lekko się obniżyły, więc wydaje mi się, że była to po prostu opóźniona reakcja na, e, na kryzys gospodarczy. Ceny mieszkań jest niezmiernie trudno przewidywać. Nie sądzę, żeby byli eksperci, którzy mają dobre modele e, pozwalające prognozować e, zmiany cen mieszkań. Generalne oczekiwanie na rynku jest takie, że te ceny będą rosły dalej. Z wielu względów. No raz z tego względu, że mamy szybki wzrost gospodarczy i relatywnie wysoki wzrost płac. Dwa, ze względu na fakt, że mamy bardzo niskie stopy procentowe, szczególnie realne stopy procentowe i wiele osób kupuje mieszkania jako formę lokaty kapitału. No więc jest wiele czynników, które sprzyjają wzrostowi cen. Ale jednocześnie zwróciłbym uwagę na kilka ryzyk. Przede wszystkim w ostatnim czasie zaczęto coraz więcej mówić o podwyżkach stóp procentowych w przyszłym roku. Ja nie wiem, czy do nich dojdzie, szczerze mówiąc wątpię, czy już w przyszłym roku, ale może do nich dojść szybciej, do podwyżek stóp procentowych, niż wydawało się jeszcze kilka miesięcy temu. I to może być taki czynnik, który zadziała niekorzystnie na popyt na rynku nieruchomości. Co więcej, ta epidemia, która, która trwa, ona, ona trwa dłużej niż, niż się wydawało, że może trwać. Tak? I, i to też w jakiś sposób może ograniczać trochę sentyment na rynku nieruchomości.